Oj, poleciał. Dobra. I siurka, dobrze. Jeszcze trochę.
Ale komisja słuchu, halo, halo. No. Co to jest za oczekiwanie? Tak.
Porównują. Uwaga, uwaga.
Proszę Państwa, e, podczas tego fantastycznego dnia przyjechało do nas e, ponad osiemdziesiąt samochodów ciężarowych, przepięknych. E, komisja, która obradowała, miała naprawdę bardzo trudne zadanie.
Komisja to byli dwu, dwóch członków klubu Polskiego Truckera i stowarzyszenia i dwie osoby z promocji gminy Deszczno. Komisja miała bardzo trudne zadanie pod przewodnictwem zresztą tutaj Zbyszka Dusińskiego, który był przewodniczącym tej komisji. Brawa dla Zbyszka. No i komisja e, oczywiście zrobiła punktację, przeliczyła wszystkie głosy i z tej punktacji wynika, że najładniejszą ciężarówką Międzynarodowego Zlotu Kierowców Aut Ciężarowych e, w dwa tysiące trzynastym roku i e, właścicielem tego pucharu i tego zestawu kluczy jest oczywiście przepiękna Scania Hot Rod firmy Repiński. Grzegorz, gratulacje dla ciebie i dla całej firmy. E, bardzo dziękujemy. Grzegorz, powiedz nam tylko, e, czy, e, gdzie zdobyliście pierwsze miejsca?
Pierwsze miejsce było w Opolu w dwa tysiące dwunastym roku. Potem już Finlandia, Szwecja i tak dalej, i tak dalej.
Ale Deszczno, mam nadzieję, że też będzie ważnym pucharem na e, półce.
Bardzo ważny będzie z przodu.
Super. Dzięki serdeczne, gratulacje.
Zapowiedzieć, że już następna Scania jest zamówiona, także w przyszłym roku nowość.
Okej, w przyszłym roku kolejna Scania od Repińskiego. Grzegorz, gratulacje i wielkie podziękowania. E, Jest pięćdziesiąt sześć? Jest pięćdziesiąt, pięćdziesiąt sześć. E, powiedz, jakim autem przyjechałeś do nas?
Skanią.
Jaki kolor?
Czerwony.
Ja rozumiem. A skąd przyjechałeś?
Z naprzeciwka.
Super. To jest taka piękna czerwona Scania, która kiedyś jeździła we fladze Marpolu. Dzisiaj jeździ w, w naszej lokalnej deszczańskiej firmie Maszyny Budowlane Włodzimierz Jastrzębski. Proszę Państwa, w związku z tym, że spośród kolejnych ciężarówek nie było jedno, nie było, nie można było jednoznacznie wybrać e, tego drugiego miejsca. Pierwsze to był odlot Top of the Top, to była Scania Repiński. W związku z tym przyznajemy drugie miejsce wszystkim tym naszym fantastycznym e, kierowcom, posiadaczom samochodów. Czyli mamy firma Jastrzębski, e, Włodzimierz Jastrzębski, firma Maszoński razy dwa. E, tu mamy e, firmę i czarną, czarne, czarnego Mercedesa z firmy Mularski i oczywiście czarna Scania od firmy Pesz i Orzechowski.
Słuchajcie, bardzo serdecznie dziękuję, gratuluję. Mam nadzieję, że w, na kolejnym zlocie, chyba niestety ostatnim, ale na kolejnym zlocie spotkamy się ponownie. E, no i cóż, e, wytrwałości, powodzenia i zapraszamy za rok, a tymczasem zostańcie z nami, bo przed nami jeszcze bardzo ważne losowanie nagród. E, o siedemnastej będzie losowanie nagród, także o siedemnastej musicie być tu z nami, bo będzie wycieczka. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Dzięki serdecznie jeszcze raz. Dzięki. A teraz zapraszam na scenę, dziękuję. Za teraz zapraszam na scenę rodzinkę Pesz i Orzechowski. Całą firmę. Czy ktoś jest jeszcze z firmy Pesz i Orzechowski?